Licheń to miejsce, które jest swojego rodzaju fenomenem. Jak żadne inne sanktuarium wzbudza skrajne emocje. Drugie po Jasnej Górze pod względem odwiedzających je pielgrzymów w ilości półtorej miliona rocznie. W dzisiejszej formie powstało właściwie na naszych oczach, bijąc kilka dotychczasowych rekordów. Wszystkie w kategorii największy, największa. Świątynia w całości powstała z datków wiernych, które płynęły obfitym strumieniem z całego świata. Już na etapie projektowania i budowy budziła liczne kontrowersje i podziały. Architekci wypowiadali się krytycznie, uznając budowę za szczyt kiczu i tandety. Ale zupełnie nie przeszkadzało to tłumom wiernych, którzy przybywali tu do swojej Madonny, wypraszali liczne łaski, odnajdywali spokój duszy. Dziś bazylikę w Licheniu widać z daleka. Przy dobrej pogodzie można ją dostrzec z autostrady A dwa. Jej błyszcząca w słońcu złota kopuła mieni się na horyzoncie. Jaki jest ten Licheń? To budzące sprzeczne uczucia sanktuarium. Czy można wśród tego zgiełku spotkać Maryję? Czy maleńki obraz z jej wizerunkiem nie gubi się w ogromie bazyliki? Czy wśród obficie posadzonej w wypielęgnowanej zieleni można się wyciszyć i odpocząć? Na to pytanie każdy musi sobie odpowiedzieć sam. Lecz aby to zrobić, trzeba wybrać się do tego z pewnością niezwykłego sanktuarium. Budowa bazyliki jest przepełniona bogatą symboliką. Do wnętrza prowadzą trzydzieści trzy stopnie, symbolizujące lata życia Chrystusa na ziemi. Bazylikę doświetla trzysta sześćdziesiąt pięć okien. Prowadzą doń pięćdziesiąt dwie pary drzwi. Wewnątrz sklepienie wspiera dwanaście kolumn. Złoty kolor ma przypominać falujący łan zboża. Podobnie jak dekoracje w oknach, poszczególne zbożowe kłosy. Ławki wewnątrz bazyliki posiadają zakończenia w kształcie huzarskich skrzydeł, jako symbol zwycięskiej bitw, bitw, bitwy pod Wiedniem. Największa w Polsce i siódma na świecie o powierzchni dwudziestu trzech metrów kwadratowych. Może pomieścić dziesięć tysięcy osób, a na plac przed bazyliką może zmieścić się aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób. Organy to największy instrument w Polsce. Składają się łącznie z pięciu instrumentów, posiadają w sumie dwanaście tysięcy trzysta dwadzieścia trzy piszczałki. Największa z nich ma aż dziesięć metrów wysokości. Zostały one skonstruowane w taki sposób, aby można grać na nich jednocześnie, ale można też wykorzystać każdą z części instrumentu oddzielnie. Kopuła o średnicy dwudziestu pięciu metrów jest również największą w Polsce. Pobiła w ten sposób rekord należący do kopuły Bazyliki Świętej Górze koło Gostynina, która to Została największą zabytkową kopułą. Dzwon Maria, Maria Bogurodzica jest największym w Polsce i siódmym w Europie. Jego masa wynosi czternaście przecinek siedem tony, a samo serce waży czterysta kilogramów. Został odlany w Ludwisarni pod Mediolanem w